Wojna totalna. Mgła rosła z ziemi, unosząc się nad polami bitwy jak przepowiednia nadchodzącej tragedii. Zapach prochu i spalenizny wypełniał powietrze, podczas gdy huk gąsienic czołgów i ryk dział przeszywał niebo. Zimno przejmowało każdego, kto znajdował się na tym obszarze, nie tylko dlatego, że była to zima, ale dlatego, że wojna była zimna i bezwzględna. Każdy ruch mógł być ostatnim, każdy oddech mógł być ostatnim. W tym chaotycznym świecie, wśród huku i krzyków, jeden czołg wyróżniał się spośród innych. Był to T-34, radziecki czołg średni, wyposażony w silnik diesla o mocy 500 km i uzbrojony w armatę 76,2 mm. Jego pancerz, grubości 45 mm, był w stanie wytrzymać nawet najcięższy ostrzał. Ten czołg, nazwany Wichrem przez jego załogę, stał się symbolem oporu przeciwko najeźdźcom. Wojna ta, znana jako II wojna światowa, była konfliktem o niespotykanej dotąd skali. Niemcy, pod dowództwem Adolfa Hitlera, rozpoczęły agresywną ekspansję, która doprowadziła do zajęcia Polski, Francji i innych krajów Europy. Związek Radziecki, pod dowództwem Józefa Stalina, stanął w obronie swojego terytorium, a Stany Zjednoczone i Wielka Brytania dołączyły do walki, tworząc koalicję, która miała zmienić bieg historii. Gąsienice czołgu Wicher szorowały po ziemi, unosząc chmury kurzu i ziemi. Załoga, składająca się z dowódcy, strzelca, ładowniczego i kierowcy, pracowała w doskonałej harmonii, każdy z nich wiedział, co było jego rolą w tym machinie wojny. Dowódca, starszy sierżant Iwanow, patrzył przez peryskop, szukając celu dla swojej armaty. Strzelec, młody żołnierz o imieniu Paweł, przygotowywał się do strzału, jego ręce nie drgały, pomimo huku i chaosu wokół. W tym momencie, kiedy czołg Wicher szedł w stronę nieprzyjaciela, losy wojny wisiały na włosku. Każdy strzał, każdy ruch mógł zmienić przebieg bitwy. Iwanow wiedział, że jego czołg i jego załoga byli kluczem do sukcesu, ale także, że byli oni tylko małą częścią ogromnej machiny wojennej. Wojna totalna była w pełnym toku i każdy musiał być gotów do poświęceń, jeśli chciał przetrwać. T-34 Wicher ruszył do przodu, jego gąsienice kręcąc się z coraz większą prędkością. Załoga była gotowa, broń była załadowana, a serca biły szybko. To był moment prawdy, moment, w którym wojna totalna stawała się coraz bardziej realna. Iwanow spojrzał na swoją załogę, a następnie na horyzont, szukając nieprzyjaciela. Wiedział, że bitwa będzie zażarta, ale także wiedział, że jego czołg i jego załoga byli gotowi do walki. Wojna totalna była tu i nikt nie wiedział, jaki będzie jej koniec. Wojna totalna, analiza techniczna bitwy. Po zakończeniu fazy przygotowań, obie strony rozpoczęły działania ofensywne. Bitwa została podzielona na trzy fazy: ranek, popołudnie i noc. Każda faza przyniosła nowe wyzwania i możliwości dla dowódców. Ranek. Bitwa rozpoczęła się o świcie, kiedy siły atakujące ruszyły do przodu. Atakujący użyli czołgów T-72, które były wyposażone w ciężkie pancerze i działa 125 mm.
Czołgi te były w stanie przełamać linie obronne, ale ich ruch był powolny ze względu na gęstą sieć dróg i teren. Obrona użyła systemów rakietowych HIMARS, które okazały się skuteczne w niszczeniu czołgów. W trakcie tej fazy atakujący próbowali przeprowadzić manewry flankujące, aby obejść linie obronne. Jednakże obrona była przygotowana i użyła swoich sił powietrznych, aby powstrzymać atakujących. Siły powietrzne użyły samolotów bojowych F-16, które okazały się skuteczne w niszczeniu czołgów i innych pojazdów. Popołudnie. W drugiej fazie bitwy atakujący próbowali przełamać linie obronne za pomocą artylerii. Użyli systemów rakietowych BM-30 Smerch, które okazały się skuteczne w niszczeniu bunkrów i innych umocnień. Jednakże obrona użyła swoich systemów przeciwlotniczych, aby powstrzymać atakujących. W trakcie tej fazy dowódcy atakujących popełnili błąd, używając swoich czołgów w sposób nieefektywny. Czołgi były używane w sposób izolowany, co pozwoliło obronie na łatwe ich niszczenie. Dodatkowo, atakujący nie mieli odpowiedniej logistyki, co spowodowało, że ich czołgi i inne pojazdy były często bez paliwa i amunicji. Noc. W trzeciej fazie bitwy atakujący próbowali przeprowadzić nocny atak, aby zaskoczyć obronę. Użyli czołgów Leopard 2, które były wyposażone w noktowizory i inne urządzenia, które pozwalały im na skuteczne działanie w nocy. Jednakże obrona użyła swoich systemów rozpoznawczych, aby wykryć atakujących i powstrzymać ich. W trakcie tej fazy atakujący użyli systemów rakietowych TOS-1A, które okazały się skuteczne w niszczeniu bunkrów i innych umocnień. Jednakże obrona użyła swoich sił specjalnych, aby powstrzymać atakujących. Siły specjalne użyły broni maszynowej i granatników, aby niszczyć czołgi i inne pojazdy. Taktyka. Bitwa pokazała, że manewry flankujące mogą być skuteczne, ale wymagają odpowiedniej logistyki i koordynacji. Atakujący muszą być w stanie utrzymać impet ataku, aby nie pozwolić obronie na regenerację. Dodatkowo, bitwa pokazała, że błędy dowódców mogą być katastrofalne, jeśli nie są szybko naprawione. Technologia. Bitwa pokazała, że nowoczesne systemy bojowe mogą być skuteczne, ale wymagają odpowiedniej obsługi i logistyki. Czołgi T-72 i Leopard 2 okazały się skuteczne w niszczeniu czołgów i innych pojazdów, ale wymagają odpowiedniej obsługi i amunicji. Systemy rakietowe HIMARS i BM-30 Smerch okazały się skuteczne w niszczeniu bunkrów i innych umocnień, ale wymagają odpowiedniej logistyki i koordynacji. Wnioski. Bitwa pokazała, że wojna totalna wymaga odpowiedniej logistyki, koordynacji i taktyki. Dowódcy muszą być w stanie podejmować szybkie decyzje, aby naprawić błędy i wykorzystać możliwości. Nowoczesne systemy bojowe mogą być skuteczne, ale wymagają odpowiedniej obsługi i logistyki. Bitwa pokazała, że manewry flankujące mogą być skuteczne, ale wymagają odpowiedniej koordynacji i logistyki. Gwiazdka, gwiazdka, podsumowanie, gwiazdka, gwiazdka. Wojna totalna, która miała miejsce w XX wieku, była wydarzeniem, które zmieniło bieg historii.
Konflikt ten, który objął niemal cały świat, przyniósł ogromne straty i zmiany w polityce, społeczeństwie i gospodarce. Gwiazdka, gwiazdka, punkt zwrotny, gwiazdka, gwiazdka. Co zdecydowało o wyniku wojny totalnej? Było to wiele czynników, ale głównymi były: gwiazdka pogoda, warunki atmosferyczne, takie jak temperatura, wilgotność i wiatr, miały ogromny wpływ na wynik bitew i kampanii wojskowych. Gwiazdka błąd. Decyzje podejmowane przez dowódców i polityków często były niefortunne i przynosiły niepożądane konsekwencje. Gwiazdka broń. Rozwój nowych technologii wojskowych, takich jak lotnictwo, czołgi i broń chemiczna, zmienił sposób prowadzenia wojny i zwiększył jej destrukcyjność. Gwiazdka, gwiazdka, koszt, gwiazdka, gwiazdka. Straty poniesione podczas wojny totalnej były ogromne. Szacuje się, że gwiazdka zabici. Około 50 milionów ludzi straciło życie, w tym żołnierze, cywile i jeńcy wojenni. Gwiazdka ranni. Kilkadziesiąt milionów ludzi zostało rannych, wielu z nich doświadczyło traumy i kalectwa. Gwiazdka zniszczony sprzęt. Wielkie ilości sprzętu wojskowego, w tym czołgi, samoloty i okręty, zostały zniszczone lub uszkodzone. Gwiazdka, gwiazdka, dziedzictwo, gwiazdka, gwiazdka. Wojna totalna zmieniła Polskę i świat w sposób zasadniczy. Przyniosła gwiazdka nowy porządek międzynarodowy. Wojna doprowadziła do powstania Organizacji Narodów Zjednoczonych i nowego układu sił międzynarodowych. Gwiazdka zmiany społeczne. Wojna przyniosła znaczne zmiany społeczne, w tym emancypację kobiet i rozwój ruchu robotniczego. Gwiazdka rozwój technologiczny. Wojna przyspieszyła rozwój nowych technologii, w tym komputeryzacji, lotnictwa i medycyny. Wojna totalna była wydarzeniem, które na zawsze zmieniło bieg historii. Nauczyła nas, że wojna jest zawsze złem, które przynosi ogromne straty i cierpienie. Dlatego też powinniśmy zawsze dążyć do pokoju i rozwiązywania konfliktów w sposób dyplomatyczny, aby uniknąć takich tragedii w przyszłości. Jak powiedział Albert Einstein, wojna to jest najgorszy sposób rozwiązywania problemów, ponieważ prowadzi do jeszcze większych problemów.